Dokładnie tak, więc podsumowując tą część o automatyzacji, jak Państwo widzą, trwa to naprawdę bardzo, bardzo krótki okres czasu. W pierwsza automatyzacja to było 8 sekund, w tym przypadku jest to 14 sekund.
Jest.
Można powiedzieć, że jest to dwukrotnie więcej czasu, natomiast jest to nadal 14 sekund działań, które się dzieją w tle. Zwłaszcza jeżeli chcielibyśmy usprawnić proces i mamy gotowe pliki pod tytułem właśnie umowy wzorcowe, które klient chciałby generalnie przepatrzeć, przeanalizować. Więc w związku z czym agent AI szuka tych plików w danym miejscu w taki sposób, aby one były adekwatne do rozmowy, która padła podczas spotkania z klientem. Czyli agent analizuje, co było efektem, co ma być efektem spotkania, robi to właśnie to podsumowanie i dodaje załączniki, które, co najważniejsze w mojej ocenie, z punktu widzenia handlowca, te elementy trafiają do CRM-a, czyli trafia podsumowanie, trafia załącznik, pojawia się szansa sprzedażowa, pojawia się kontakt, pojawia się firma. Czyli wszystkie czynności, które najczęściej trzeba wykonywać ręcznie, wykonują się w sposób automatyczny. I co najważniejsze, dzieje się to w takim etapie na przykład szansy sprzedażowej, jaka padła w ramach rozmowy. Bo czasami podczas pierwszej rozmowy jesteśmy na etapie, załóżmy, pierwszego etapu, nie wiem, inicjacji spotkania, a czasami być może klient już jest zdecydowany, więc szansa wówczas przeskakuje z automatu do etapu, w którym się finalnie znajduje ten klient. No i tak jak wspomnieliśmy chyba w pierwszym przykładzie, to są drafty mail, drafty wiadomości, które możemy edytować.